Źle Berasio, znowu doskonale Jenny. Na razie on jest najjaśniejszym punktem defensywy Polish Wikings. Spójrzmy, jak wielu zawodników Limitless broni. Tylko trzech zawodników Polish Wikings, no i to wystarczyło! Zawodników Polish Wikings doskonale poradziła sobie z tym uderzeniem. Teraz naprawdę dobrze to wygląda dla Wikingów. Benk do Silvera. Silver sam na sam, no i 2-0 prowadzi Magic Crew i szybka strata. Nupek dobrze na drugą stronę. Majni znalazł Raimundo, ten znalazł Artiego, no i jak oni rozpoczynają ten... Zawodnicy Pride cały czas presują zawodników Limitless, no i teraz do pustej bramki Jakubek. Nie było spalonego, 2-0 polskiego wojownika, no ale ta piłka nie doszła. Infi daleko. Faulowany był Galacticos, ale utrzymał się na nogach. Dobrze, teraz Gorzysław, on ma doskonałą sytuację, żeby trafić do bramki, no i 2-0 Siekiera Peruna.